Siema ludzie, tutaj Zawias. Dzisiaj witam Was z filmiku, w którym pokażę Wam, skąd i jak ściągnąć grę Darkest Hour. To tak, ściągacie grę w trzech częściach. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie filmu. I co robicie? Te pliki są jako pliki WinRarowskie. Wszystkie zaznaczamy prawym przyciskiem myszy, wypakuj tutaj. Gdy nasz WinRAR zakończy wykonywanie tej pracy, pojawi nam się folder na pulpicie lub gdziekolwiek będziemy to rozpakowywać o nazwie Darkest Hour. Wchodzimy w niego i tu mamy plik setup. Instalujemy grę i gotowe. Linki mamy w postaci linków adflyowskich. Jak niektórzy nie wiedzą, jak je odpalić, to właśnie zademonstruję. Bierzemy jeden z tych linków, wrzucamy, bierzemy, odpalamy i czekamy tutaj w tym momencie 5 sekund. Prawy górny róg. Po 5 sekundach naciskamy Skip Ad i przekierowywuje nas na stronę, gdzie mamy pliki do pobrania gry. Także mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Jeśli się podobało, działa wszystko, komentujcie, polecajcie, lajkujcie. Jeśli jakieś pytania co do zainstalowania gry bądź jakieś problemy, proszę piszcie w komentarzach, będę starał się to na bieżąco odpowiadać i błędy starał się będę naprawiać. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.